Witajcie moi drodzy. Z nietypowego miejsca nagrywam, ale tu mam tabelę wyników, jak wygląda, jak wyglądają e, moje działki. Niestety alergia mnie nawet w mieście męczy. Tu oznaczyłem działkę pszenżyta, tam gdzie jest pszenżyto, tu jest łubin, tu jest łubin. Będzie jakby łatwiej dojść co i jak. I tak, może na początku byśmy zaczęli od, od e, kategorii gleby. E, bardzo lekka, bardzo lekka, bardzo lekka, bardzo lekka. Z tym nie ma co. Tu poniżej mam dwie łąki. Tam jest taki jeden miks tylko, co wam pokażę. No i tak, tam gdzie jest pszenżyto, P H cztery trzy, e, w dwóch miejscach to samo. A tu jest cztery jeden, czyli słabe, bardzo słabe. Choć ja myślałem, że w tej pole, które zazwyczaj miało być lepsze, miało być właśnie to, co ma kwaśniejszą glebę. A myślałem, że będzie lepsze, że będzie miało bardziej zasadową. Odczyn, jak widzicie, bardzo kwaśny. Wapnowanie potrzebne. No więc tak to wygląda sytuacja na tych dwóch działkach. I tak, dalej zająłbym się fosforem. Jak widzicie tutaj fosfor na działce, gdzie jest pszenżyto, czyli to pierwsze, zawiera dziesięć, nie wiem w jakiej to jest jednostkach, gramów pewnie, miligramów na sto gramów gleby. I tutaj wam pokażę taką tabelę, co sobie znalazłem. Sorry za cień, ale to niestety tak to wygląda. Chcę to zrobić z jednego prawie ujęcia i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i e, u nas, u mnie jest e, gleba. No i się pomyliłem, będę musiał to teraz wyciąć. Wróciłem do Was. Ja jestem w tej kategorii. Jest to niska, choć P H mam jeszcze niższe niż tutaj jest. Jest to kwaśne, bardzo kwaśne nawet, ale tego e, fosforu jest w tej pierwszej próbce, patrząc tutaj, no druga próbka słabiej wyglądała. Jest trochę więcej. W drugim, na drugim polu jest też słabo, ale w drugim miejscu, tam gdzie Wam wspominałem, to jest to miejsce, w, z którego e, gdzie jest ten taki jakby ił, co cały czas powtarzam, już jest trochę lepiej. dwanaście i dwa, co nas plasuje w, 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 w tej oto kategorii.
Więc jako tako. Kolejny jakby pierwiastek, który został brany pod uwagę, był potas. No i z potasem też jest nieciekawie na polach, ale może trochę lepiej. Bo tak, yy, sześć przecinek sześć mamy miligrama na sto gramów gleby, co z potasem yy, plasuje nas w gleba jest bardzo lekka, czyli w tej jakby yy, kategorii siedem sześć, dwanaście i pół, a to mamy sześć i sześć, o to przepraszam was, to jest niska. Pierdolę opowiadam, no to jest niska. Potem jest średnia osiem siedem. Potem jest osiem dwa na tym polu, gdzie jest e, łubin. I w tym miejscu, gdzie jest ten e, ił, co zawsze powtarzam, jest dwanaście jeden. Czyli już e, patrząc na tą tabelę porównawczą przy bardzo lekkich glebach, które u mnie są, czyli już pod wysoką, więc tam jest jakieś miejsce, że, że ten potas już jest fajniejszy niż na początku. No i ostatni pierwiastek tutaj, jaki był brany pod uwagę, jest magnez. Z magnesem jest słabo. jeden osiem, jeden siedem, jeden dwa, dwa zero. Ten dwa zero jest też tam, gdzie jest ił i tam widzimy, że tam w dalszej części tego pola jest trochę lepiej, bo patrząc na to, na to patrząc, no to możemy zobaczyć sobie, że bardzo lekka i mamy tak, jeden osiem do dwóch jest niska, do dwóch, a ja jestem na pograniczu, bo tu mam e, dwa prawie, więc szału nie ma, no trzeba w miarę możliwości wapnować to i iść do przodu. E, kiedyś byłem na tej łące, co tak kiedyś opowiadałem, że tam były wielkie te e, rzodkiewki, w ogóle to jest ta łąka właśnie. No niestety P H kiepskie. Zawartość pierwiastków kiepska, widzicie, e, fosfor kiepski, e, potas kiepski, ale e, duża zawartość magnesu. Choć teraz wam pierdolę powiedziałem, bo ta działka to jest działka tam, co ja pobierałem te próbki, co ja tak kichałem. Tak. I tam właśnie e, na mapach jest starorzecze zaznaczone i właśnie myślę, że jakieś tam skorupiaki, które gdzieś tam były, czy coś, no, przetworzyły się i dały taką, e, taką ilość, bo to jest cztery i siedem.
I magnez cztery i siedem jest bardzo wysoki przy tym tutaj. Więc to jest jedyna anomalia, a to pole, o którym, ta łąka, o którą koszę, którą zawsze wam opowiadałem, tutaj mam, że tam mi mówiono, że tam przy rowie to są takie rzodkiewki w ogóle, ja tam na koniec pobierałem. No to puh, też jest nie za wesoło. To, to się powtarza. No i tutaj też jest słabo, więc nie wiem, robić z tego pole e, ciężko. Dodatkowe koszty, nawożenie, bo widzicie jak jest. E, wszystko jest zakwaszone. Więc e, na koniec filmu postaram się wam wrzucić takiego e, P D F a, żeby można było zobaczyć te wszystkie wartości tutaj, albo zdjęcia, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Może coś doradzicie, co robić w tym momencie. Nic, to na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Moi drodzy, deszcz leje jak nie wiem co. Plantację perzu wam pokażę. Co ja mówię? Plantacja perzu, no to widać. E, tu, tu. E, dajemy na to albo, e, albo Labradora, albo jest coś na fy. Kolega mi tam pisał i chyba to jest mocniejsze, trochę jest droższe, ale jeden litr na hektar może by dał, dał radę. Tu jest ten pas i widać tą stronę. I reszta nie wygląda to źle, choć jeszcze robaka będziemy robili, bo jeszcze go nie atakuje, ale za tydzień, jak już rozpuści, to trzeba by to zrobić. Trochę kamieni jest, ale powiem wam, że faza startowa, tak jakby wam, nie wiem, gdzieś go zobrazować. Wiadomo, no perz jest. Trzeba by z perzem zawalczyć, ale faza startowa naprawdę nasiona dobrej, dobrej jakości, bo, bo co tutaj może wam zbliżę? Bo rośnie, nie chcę wchodzić, bo leje deszcz i utopię się w adidasach. Bo tu trochę jest taka większa gleba, ja pamiętam jak kiedyś wjeżdżałem, to C trzysta trzydzieści płakał. Nic, no nie będę zanudzał. Pojedziemy na Pszenżyto, zobaczymy jak tam, gdzie ja pryskałem. E, więcej tego środka humusu plus tego e, środka z azotem. Dolistnie zobaczymy, czy jest jakiś efekt, czy nie. W kontakcie. Nie wiem jak to odda. Tu widać takie bardziej zielone. Przy czym nie wiem, czy z lejka wtedy nie poleciało więcej e, nawozu tu przy zakręcie i tak jakby to lejek rzucał, bo opryskiwać całkiem inaczej. No powiem wam, że dolistnie leje jak diabli, ale dobrze, że pada. No chusteczka co daje, można powiedzieć, bo tu to było tak zlane, może tu trochę, ale to mi się wydaje, że cały czas to jest salmak. Muszę uciekać do auta niestety, bo leje, zaraz wracam. No i wróciłem, moi drodzy, widzę, że to przerasta. Nieciekawie. Kumpel mówił, że Że czyste pszenżyto, no albo się wyradza, albo może to będę obcinał, kurna mać. Nie wiem, zobaczę, no ale porównując to ze sąsiadem, nie wiem co sąsiad ma chyba, czy to nie pszenica. To, to na moje nie jest takie najgorsze, tu obornik szedł. Ale tu widać, że no walnąłem i to dość dobrze siadło. Tu mi się wydaje, że jeszcze leciało z opryskiwacza to ciemne. Tak, to leciało z opryskiwacza, bo ja sobie lańcami stanąłem i go wypróżniałem. No i tu dostało, to widzę. Widać taki inny zielony kolor. Tu dostało, ale całą tą drogę, tu jeszcze waliłem lańcami, widać, że ten. I całą tą drogę, a no trochę tu widać też, że zielone. Tu przeciągnąłem tak dość mocno, wolno do samego tam i zjechałem. No nie wiem, zobaczę. <coughs> Że to się kurde mać przebija, ale ja może sobie z nim przeporadzę, tylko ręcznie lecieć przez ten cały areał to będzie dupa. Znowu w sprzedaży będzie problem, bo ma żyto, kurde, mać nieciekawie, ale nic panowie i panie. Co zrobić? No tu u nas charakterystyczne widać wyciąganie pola, ile się da w dawniejszych czasach. Skończyło się, e, obornik się skończył, no i ludzie nie uzupełniali. U mnie to samo jest, można powiedzieć, tylko kurde jakoś tak, nie wiem, może trochę lepiej to wyszło, ale tu widzicie, e, tam gdzie nie ma wapna i innych jakby mikroelementów choruje pole. No, trochę czasu trzeba zrobić, żeby to dociągnąć, ale tu jest nowy właściciel teraz i myślę, że on tutaj zrobi robotę dzierżawca. No a tutaj co wam jeszcze tu nie będę kręcił. A tu mi las pomału zaczyna wchodzić i kiedyś jak byłem mały, no to te brzuski to były wielkości, to dało się chodzić normalnie, a tu już takie coś. Zobaczę, co się jeszcze uda nagrać. Z przodu widzieliście pewnie moją walkę z próbkami glebowymi, no ale no jakoś to tak zrobiłem chałupniczo, bo czasu brakuje. Jakby były pytania, to proszę pisać w komentarzu, o co mi dokładnie chodziło. Nie jest, nie jest źle, ale nie jest tragicznie. Wszystko jest do wypracowania. Tylko żeby ceny były lepsze nawozów na przykład dla nas. To wszystko da się zrobić, bo widzę, jak się polało i posypało, jest potencjał w miarę w tym polu. No nie jest to jak potencjał na dziesięć ton z hektara, no ale na takie hobbystyczne zabawy jak najbardziej. Kończę, moi drodzy. Do zobaczenia może w następnej scenie. Tak na koniec, moi drodzy, nagram. M T Z zacząłem składać, orbita waży swoje. Zobaczymy, jak to pójdzie. I tak. Tunel to jest w ogóle jakieś badziewie wszystkich znawców. Może na, na, na tym, na YouTubie mi nie pisali o tunelu, ale nie pamiętam, na, na Facebookach, na różnych grupach. Wymień tunel, na pewno będzie ok. Gówno ok.
Wiatrak. Ten wiatrak jedynie może być w takiej pozycji. Jeżeli jest ustawiony odwrotnie, to wadzi po chłodnicy, ją psuje, rysuje. Tu nawet widać, jak zawadzą. Czyli tak to musi być i nie inaczej. A główna przyczyna, która powinna być tym, że maszyna się grzała, ja ją zdjąłem, nie popatrzyłem, ale swoisty syf na chłodnicy oleju. Była czyszczona, ale to wszystko za mało. Nic, zmontuję wam to. Trochę M T Z jest. Za tydzień jestem. O, patrzcie. Pioch, olej, wszystko syf. Dzisiaj już jest późno, szybka akcja. Nic no, zrzucam to jeszcze. Co tam jest oleju, to niech wyleci. No i nie będę zakrywał, bo tu są obiegi pozamykane w sumie. Tutaj biorę kerszol, myję, kończę zabawę. Trzymajcie się.